Cześć kochani, postanowiłam zrobić um, takie krótkie przesłania. Um, co powinienem teraz usłyszeć? Każdy z nas ma taki moment w swoim życiu, jest to bezterminowe, tak? Każdy z nas ma taki moment w swoim życiu, kiedy, um, kiedy szuka odpowiedzi, kiedy szuka pomocy, kiedy szuka e, informacji. Um, I tak postanowiłam, gdzieś poczułam, że, że to będzie dobry moment na zrobienie tego właśnie. Macie do wyboru dzisiaj talię. Raz, dwa, trzy. Co powinienem teraz usłyszeć? Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że już dokonaliście wyboru i zobaczymy, co powinny usłyszeć osoby, które wybrały talię numer jeden. Komunikacja. Komunikacja jest tutaj jakby najważniejsza w tym wszystkim. Czegokolwiek dotyczy ta sprawa. Cokolwiek sobie teraz myślisz, zacznij mówić o tym, co myślisz, co uważasz, co sądzisz. Bo to jest jedyna droga do prawdy dla ciebie. E, mam wrażenie, że em, powinno być tutaj powiedziane, że jeżeli tłumisz siebie, jeżeli tłumisz w głębi siebie emocje, albo nie mówisz czegoś po to, żeby ktoś z ciebie nie zrezygnował, albo bo nie chcesz kogoś urazić, albo po prostu gdzieś tłamsisz to, kim naprawdę jesteś, ponieważ jakby chcesz być lubiany, chcesz tutaj, by towarzystwo cię lubiło, albo żeby po prostu gdzieś zadowolić innych, tłamsisz siebie. A runy tutaj ewidentnie mówią o tym, że to nie tędy droga, że trzeba zacząć mówić i wyrażać siebie tak, jak czujemy, tak? Ja nie mówię tutaj o um, krzywdzeniu innych, natomiast o postawieniu siebie na pierwszym miejscu, o złapaniu tej wewnętrznej równowagi, o wyrażaniu swoich potrzeb, o wyrażaniu tego, co pragniecie, czego pragniecie, mówieniu o swoich marzeniach.
Komunikacja tutaj jest podstawą, naprawdę jest podstawą. Zadbajcie o to, żeby właśnie mówić, żeby pójść za tym słowem, żeby cieszyć się tym słowem. I to sprawi, że ruszycie do przodu. Jeśli czujecie, że utknęliście, że nie możecie po prostu niczego zrobić, zacznijcie o tym mówić. Zacznijcie o tym mówić. Pewne rzeczy wypowiedziane na głos tracą swoją ważność i można coś z tym zrobić. I wtedy wprowadza się, um, wprowadza się tutaj równowaga. To, co bym chciała jeszcze powiedzieć, to może być tak, że w waszej przestrzeni jest ktoś, kto liczy na coś więcej, a wy jakby nie chcecie mu mm, pozwolić na to, żeby rozwinęła się miłość i gdzieś zachowujecie przyjaźń. Oczywiście jest to informacja pewnie nie dla wszystkich, ale dla pewnych osób na pewno tak. Więc jakby jest tutaj osoba, która liczy na związek, na miłość, a wy jakby ofiarowujecie mu tylko przyjaźń. Też rozważcie, czy e, z jednej strony, czy to jest fair, albo po prostu mówcie o tym, tak? Powiedzcie o tym głośno. A jeżeli nie możecie tej drugiej osobie podarować miłości, to trzeba też o tym powiedzieć. Słuchaj, a być może nasza przyjaźń idzie zbyt głęboko, albo może czujesz do mnie coś, czego ja nie czuję, ale nie licz na to i nie chcę, żebyś się rozczarował, tak? Po prostu komunikacja, słowo, porozumienie to jest coś, co was pchnie do przodu bardzo mocno. A jeżeli jesteście osobami samotnymi, to też tutaj rozmowa, komunikacja i wyjście do ludzi sprawi, że to się może zmienić. Więc ja was zachęcam do tego, żebyście mówili, rozmawiali, żebyście um, pozwolili sobie tutaj um, otworzyć się, tak? Otworzyć się i zacząć komunikować ze sobą i z światem. Także wszystkiego dobrego. Dwójeczki. Co powinny usłyszeć dwójeczki? Że trzymanie związku na siłę niczego nie zmieni. Tak bardzo starasz się, żeby coś nie padło, tak bardzo utrzymujesz to. Już tak jak, e, wiecie, taki obraz zobaczyłam, jak ktoś trzyma linę i ta lina już tak bardzo w, jakby w, wdziera mu się w dłonie, tutaj leci krew, a on tak strasznie to zasi, zaciska te dłonie, żeby móc to jeszcze utrzymać, jeszcze chociaż chwilę, jeszcze trochę.
Um, odpuść to. Ta sytuacja już powinna dawno odejść. Czy to jest związek, czy to jest relacja, czy to jest przyjaźń, um, czy to jest tutaj praca. Jeśli są takie sytuacje w twoim życiu, które ty wiesz, że są niekorzystne, to je po prostu pozwól, żeby to się zawaliło. Bo póki tego nie zrobisz, tutaj jakby twoje przeznaczenie jest jeszcze niewidoczne. Trzymając to na siłę, mm, sprawiasz, że nie możesz pójść dalej. I wydaje się, że jesteś w takim momencie drogi, w takim punkcie, który jest decydujący, co dalej będzie się działo. Albo będziesz dalej tkwił w tym, czym tkwisz, albo zrobisz krok do przodu. Zakończ wszystko to, co ci nie pasuje. Przestań już właśnie utrzymywać to, przestań sklejać coś. To takie prowizorki, które się lepi i lepi i lepi i jakby człowiek ma nadzieję, że to jeszcze chwilę jeszcze wytrzyma. Jeżeli ty tego nie zakończysz, tutaj przyjdą energie wyższe i zrobią to za ciebie. Ale to wtedy nie będzie tak łagodne, jak ty mógłbyś to zrobić, więc... Mm, jeżeli tutaj sprawa dotyczy związku, to moim zdaniem jest to związek, który no, um, który należałoby rozważyć, czy faktycznie nie lepiej będzie wam osobno. Tutaj też jest wam powiedziane, że powinniście się otworzyć na to, co daje los, otworzyć na to, co nios-, niosą runy, otworzyć na to, co daje wam wasza rzeczywistość, e, i to, co wymaluje wam ten świat. Natomiast to, żeby ten obraz, który zobaczycie, wam się podobał, to najpierw to samo powinniście mieć w sobie. Czyli tą wrażliwość, tą miłość, to ciepło, to skupienie na detalach, to bycie troskliwym, patrzenie w przyszłość jasną, dobrą, mm, troszczenie się o siebie i innych. Jeśli chcecie to zobaczyć w waszej rzeczywistości, to musicie zacząć od siebie. To jest niestety tak, jak było powiedziane. Jeżeli chcesz zmian we wszechświecie, zacznij od siebie. Tak? Bo to idzie jak fala. To jest jak kamień wrzucony do, jak kamień wrzucony do wody, tak? Rozbiegają się fale. I ta zmiana, która zadzieje się w was, powoli, powoli obejmie też waszą przestrzeń. Więc otwórzcie się na te zmiany po to, żeby to, co będzie miał, mm, to, co będzie miał wszechświat wam do przekazania, oby było po prostu jak najlepsze. Także powodzenia dwójeczki. I mamy trójeczkę. Co dla osób, co powinny usłyszeć osoby, które wybrały talię numer trzy.
Nie poddawaj się. Tak? Nie poddawaj się. Um, to jest moment wejścia w coś nowego. To jest moment, jakby do was należy decyzja, czy chcecie być w tym związku, czy nie. Nie rezygnujcie też z relacji zbyt pochopnie. E, dlaczego? Dlatego, że na Naudis tutaj ja sobie nią dopatrzę, bo jestem ciekawa. Tylko wezmę inną talię. No właśnie, to jest jakby dokończenie jakiejś sytuacji, jakieś karmiczne sytuacje. Tu jest coś, co się kończy, co jakby zostały jakieś resztki do pokonania i wy już jesteście bardzo zmęczeni, ale tak naprawdę to już jest nowa droga do sukcesu. Um, runy mówią, że to już najwyższy czas, by ruszyć i by się nie poddawać, by podejmować to ryzyko, a na waszej drodze staną osoby, które sprawią, że ta nowa droga tym sukcesem się zakończy. Otwórzcie się na współpracę, otwórzcie się na przyjmowanie, otwórzcie się na to, że um, druga osoba może wam pomóc, może was wesprzeć, może dodać wam otuchy, może dodać wam sił e, i jakby będzie wam łatwiej działać, będzie wam łatwiej podejmować decyzje we dwoje. E, może też tak być, że pojawia się tutaj ktoś, kto będzie próbował mm, jakby przeobrazić was na swoją modłę, tak? Rób tak, zrób to, zrób tamto, powinno być tak, nie inaczej. Więc wtedy też zastanówcie się, czy chcecie żyć pod dyktando tej osoby, czy jednak macie sami sobie coś do powiedzenia, czy macie coś do powiedzenia innym, czy jest w was ten wewnętrzny głos, który mówi, jestem silna i mogę więcej, mogę dalej, e, mogę mocniej, potrafię i działam. E, Tutaj też jest taka kolejna informacja, pewnie też nie do wszystkich. Nie wszystko musisz robić sam, jesteś zmęczony i tutaj jakby trochę przybity do ziemi tym wszystkim, co musisz ogarniać. Jakby na twoich plecach jest mnóstwo ciężaru i ty pod tym ciężarem upadasz. A runy tutaj mówią, że wcale nie musi tak być, że ty nie jesteś sam i tutaj możesz e, scedować mm, te obowiązki na innych. Tutaj to może być dobra współpraca, ale w momencie, kiedy ty e, zdasz sobie sprawę, że naprawdę nie musisz robić wszystkiego sam, że inni też sobie poradzą, że nie ma osób niezastąpionych, więc odważ się. Odważ się, korzystaj z tej współpracy, a, a to na pewno przyniesie Ci sukces. Tu jest wejście w nową drogę, nowa współpraca, nowe możliwości. I być może też będzie Cię to jakby frasowało, czy tak zrobić, czy nie zrobić. Moim zdaniem tak. Jeśli pojawi się tutaj w tym momencie dla Ciebie nowa współpraca, nowe osoby, które tą współpracę zaproponują, to jak najbardziej w to wchodzić, bo to przyniesie sukces i powodzenie. Także tyle z mojej strony. Ja dziękuję Wam bardzo. Wszystkiego dobrego. Pa!